Połączenie gier planszowych i burgera Drwala wydawało nam się naturalnym rozwiązaniem. To jest czas zimy, w którym my spędzamy go ze znajomymi, z naszymi bliskimi. Spędzamy go nie tylko jedząc, ale też doskonale bawiąc się wspólnie. Dlatego postanowiliśmy przenieść tą ideę nie tylko w perspektywę restauracji, specjalnej restauracji w Łodzi, ale też przygotowaliśmy specjalne gry planszowe, które trafią do naszych gości odwiedzających restaurację. I to jest dla nas świetne połączenie tego, w jaki sposób ta idea funkcjonuje w naszych restauracjach. Wybraliśmy Łódź, dlatego że bardzo nam zależało, żeby to było miejsce, które będzie dostępne dla wszystkich i dosyć bliskie. Łódź leży w centrum Polski i to była dla nas najważniejsza rzecz. Zależało nam też na tym, żeby ta restauracja i ta magiczna restauracja powstała w centrum miasta, żeby dokładnie tak samo była dostępna dla wszystkich, którzy chcą ją odwiedzić.
Projektując, zależało nam na tym, żeby wszystkie elementy współgrały. Dlatego mieszaliśmy skalę, proporcje, tak żeby restauracja stała się elementem planszy.
Będziemy mogli tutaj spotkać gry, które będą wymagały wielu umiejętności. Czasami sprytu, czasami zręczności fizycznej.
Mamy 10 pól, w których mamy gry. Pierwsza z gier to zabawa śnieżki. Wrzucamy do okien budynków. To, o czym chyba każdy marzył, będąc dzieckiem, <laughs> przynajmniej ja. <laughs> Mamy domino, które możemy ułożyć i przewracać. Mamy nawiązanie do gry Tetris z dawnych lat, przełożona na pufy, którą musimy ułożyć wspólnie w tej przestrzeni. Jest gra elektroniczna, w której musimy złapać wszystkie składniki burgera. A dla mnie chyba taką najfajniejszą jest fotoarena. W grze zbieramy składniki burgera Drwala. Musimy zebrać wszystkie składniki, żeby otrzymać nagrodę, którą jest burger. Przy budowie tej scenografii brało udział 45 osób. Natomiast biorąc pod uwagę wszystkich podwykonawców i osoby współpracujące, jest to prawie 100 osób, które pracowały przy tej realizacji.
Gry planszowe będzie można zdobyć, wymieniając nasze punkty w aplikacji. Wszystkich Państwa zapraszamy do 19 listopada. Restauracja będzie otwarta dla Państwa. Zapraszam w szczególności w porze wieczornej, kiedy rzeczywiście będzie można wspaniale się bawić, ale też przeżyć magię świateł i tego wszystkiego, jak wygląda nasza gra planszowa.